Cześć, dzisiejszy dzień upłynął, a przynajmniej jego część. Na sprzątaniu, zamiataniu tutaj różnych kawałków, które opadły, głównie betonu z folii kubełkowej. Jak widzicie, takie czarne plamy. Postanowiłem ją przymocować na takie oto wkręty. Go o tutaj położę i trochę wyostrzę na niego. Także jak widzicie, jest to taki plastikowy ślimak, duży, z ostrą końcówką na bita gwiazdkowego T trzydzieści pięć, T czterdzieści akurat, przepraszam. I po prostu jest to wkręcane. Służy on do złapania, tak? Ja pojechałem dookoła. To jak widzicie, po prostu już teraz podwinąłem folię i połapałem jeszcze raz na takie ślimaki. Także dookoła tutaj cały domek został zrobiony. O. Także tak to właśnie wygląda i tutaj jeszcze dla pewności, wiadomo, że później przyjdzie wylewka. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale teraz przynajmniej jest to ładnie zabezpieczone. Plus na ścianach pionowych jeszcze dodatkowo, widzicie, też połapałem co metr mniej więcej. I tutaj na górze do styropianu, tak żeby się trzymało. Zaraz zima, będą opady, to niech to sobie będzie już zabezpieczone.